Witam wszystkich oto w kolejnym odcinku. E, tak, e, teraz będzie... Ała, cholerny kot mnie ugryzł w nogę. <laughs> Naprawdę musisz mi nagrywać podczas nagrywania, nie? Dopiero co się z nim bawiłem w pół dnia. E, dobra, e, to jest taki nowinek. Udało mi się zdobyć pewną kartę. Jest to naprawdę fajna karta. Tylko szkoda, że tak stworzenia mam takie kiepskawe do tego deku. Jak można zobaczyć, miałem siedemset pięćdziesiąt elo, ale spadłem. I to dość nisko. Trochę zmodyfikowałem swoją ne- nekropolię i chyba na lepszym... Nie, nie, jeszcze moment, jeszcze moment. Sobie nie sprawdzałem. Mój kot trochę szaleje i biega i drapie. Dobra, takie sobie. E, tak, będziemy kontynuować e, granie nekropolią. O, jeszcze zaczyna grzmieć u mnie w domu. Znaczy, nie w domu. E, powiem, że cienka ręka, ale może być... Aha. Jest naprawdę O P, że tak powiem. Nie lubię tego bohatera. Strasznie. A najwyżej będę grał dwa mecze na jeden odcinek. Zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Będę wrzucał wszystkie odcinki, bez względu czy to jest przegrana, czy będzie wygrana. Bo to dużo też jednak zależy nie tylko od o, umiejętności, tak że tak powiem, gry, ale także w większej mierze tak trochę średnio. Dobra, tak póki co zrobimy. E, jak karta podleci? Jak widać, upiorny smok, Banshee. Chciałbym mm, opierać się na Banshee, jak to kiedyś wspomniałem w jakimś tam odcinku, czy na Facebooku. A temat swobodny atak. Nie fajnie. Tak, właśnie dodałem trochę łuków szczę-, ten łuków szczęścia. Dobra, póki co robimy to w taki sposób. I kocie, błagam cię, nie szeleść. Mam nadzieję, że wszystkich zadowoli poprawienie jakości materiału. Boże, kocie! Wychodź stamtąd. No i tak trochę do bani.
Eee, stworzenie strzelec. Dobra, póki co możemy zrobić coś takiego. I walniemy ci za dwa. Tanio skóry nie sprzedam. To, to jest akurat... Nie, nie, nie będzie się opłacało atakować jednej jednostki. Rzucimy po prostu to na niego. Zależy, gdzie to podejdzie. Hmm. Musimy się tego pozbyć koniecznie. Mimo wszystko. Dobra. Ty lecisz tutaj. Ty lecisz tu. I póki co tak się sprawy mają. Całe szczęście, że ten ząbek poleciał. Będzie źle, to przynajmniej sobie e, pokutującego ducha wezwę. O, to jest dobre. Z każdym atakiem będzie się zwiększała ilość obrażeń, które zadaje ta jednostka. Nie fajnie, nie fajnie. Mam nadzieję, że nie liczy, że mi go zabijesz w następnej. Widmo zemsty. Jego widma. Muszę się nauczyć e, właśnie tych nazw tych wszystkich kart. Ja jednak chciałbym, żeby e, moje filmiki zaczęły tak wiać bardziej tak, profe-, tak bardziej profesjonalnie. Boże, kocie, ja cię zaraz o tym wywalę. E, co możemy jeszcze zrobić? Zaryzykować? Tak, dociągniemy kartę. A to chyba nie miałem po prostu co dać za dwa mm, punktów przeznaczenia. No niedobrze. Tak właściwie mi się jak sprzedało takie obszarowe. Aha. Dzięki. Ciebie zostawimy na później. Pierw ty wskakujesz. Tego mnie za cholera nie zabijesz. Magiczny atak z powietrza. Kocie? Chodź tutaj. Naprawdę, koleś?
Że tak powiem, zramiłeś to i to strasznie. O! I właśnie o to mi kartę chodziło. Ciebie zdejmujemy. Ty i wypieprzaj mi z tym. E, póki co dobierz kartę. O tak. I tak, potrzebujemy więcej kart. Jest wyśmienicie. Ja bym cię błagam, żebyś mi wypalał tą Banshee, to ja będę sobie cały czas na rękę ją podnosił. E, przetasuj. I kolejny. To jest dobra karta. Coś w stylu jak e, Łuki Szczęścia od Nekropolii. Mm, że jednego możemy potworka wziąć ze cmentarza, w, e, dać go na pole bitwy za darmo i wszystkie jego kopie ten. U. To już nie będzie elementu zasadzki. Zobaczymy, jak będzie to dłuższy mecz, to... Dobra, póki co... Zwiększasz magię. Wyrzuć kartę stworzenia. Dzięki. Ale mi się uda w tym odcinku. Wypalaj sobie tego, ile chcesz. Mam jedno, drugie, trzecie i czwarte. A jakbym miał jeszcze trzy Banshee w swojej talii. O Boże, co by się działo? Mm. I chyba pierwszy raz swoją drogę to mi bardzo komfortowo mi poleciały te karty. A wykładaj się, wykładaj. Tak ci to gówno da póki co. Zabijaj mi tą Banshee ile chcesz. Szkoda, że tak w szeregu nie dałeś, to bym ci... Nie, nie ma szans, żebym ci tego to wypalił. E, dobra. trzy, trzy, osiem.
Dziękuję. To był dobry mecz. No i co myślicie właśnie o takiej kombinacji? Oczywiście w swojej talii musiałbym jeszcze zdobyć pozostałe Banshee, żeby mógł je używać tak bardziej profesjonalnie. Co bądź. Ten odcinek będę kończył, bo meczyk wyszedł trochę dłuższy. Więc będę was zapraszał do kolejnych odcinków. Więc to kończę na tyle. Pozdrawiam i zapraszam.